To drugie W, drugie W poprosimy kursor.
Mam, mam, ja już dawno zmieniłem.
Jeszcze mamy do końca. Dobra, dobra. Y, trzymajcie buty w pogotowiu, trzymajcie buty w pogotowiu. Będziemy bić na, na y, kółko, kóło, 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 bomba, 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 bomba. Y, odbijajcie, odbijajcie jak możecie. Nie odbicie.
Nas za pleców, Dehun.
Co?
Jeszcze nie wiem ile.
No powiem wam, że mój tkacz kurwa
Ja
Nice, trzy miliony! Ósemkowa pantera, nice! Wow!
Pantera?
Za... To Smurfing Monkeysa, żeby złapał, nie? Więc poproszę dualki, Ksawery.
Sprawdza mnie.
Tego pająka spróbujemy go szybko zrobić.
No chcę, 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 chcę.
Do końca, do końca.
Do końca, pająk, do końca, pająk. Pająk.
Wchodzą, wchodzą.
Dobra, dobra, pająk, dobra, dobra. I odwrotka, zaraz będę ich sprężał, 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 sprężam. Holy Spider, Holy Spider.
Jest stun.
Bis, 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 bis. Dobra, nie, odwrotka, N W, N W, N W, N W, N W, N W, N W.
To mnie?
Przeciął, przeciął wszystkich.
Dobra, mamy pająka, jest worth it, jest worth it.
Trzy osoby padły.
Zgarnął ktoś lód z pająka, czy nie?
Nie spróbujesz?
Ja, ja spróbowałem, ale mnie zabili.
Dobra, N W, N W, odwrotka. Odwrotka, zaraz będziemy wchodzić w nich, dobra?
A, ja nie żyję.
Ostatni, ostatni ten, chyba że macie coś lutu. Macie coś lutu, czy nie?
Ja nie mam. Ja nie wiem. Ja
Dobra, no to odwrotka, odwrotka, sprężam, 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 sprężam. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, próbujcie, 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 próbujcie jakoś. Cokolwiek im wrzucić, cokolwiek. Dobra, i u nas nie ma jak. Jak ty chcesz to zrobić?
Jest.
Sprężam? Eee,
Ale jestem kur... kozakiem.
Nice, ej, dobre. Nice, niebieska. Dobra. I... I... A, milion tylko. Aj, aj, aj.
Ktoś ma piątkowy plecaczek.
Nice, o dobra, trzysta pięćdziesiąt k. Pogo. O, i mamy kolejny poziom sezonu.
Nie jest tak daleko, trzymamy.
Ale jadę na tym, na Swift Home.
Bober.
Dobra.
Bobery.
Dobra, this one, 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 this one. Jemena, Jemena. Albo nie, nie Jemena, nie Jemena, nie Jemena. Albo dobra, bijcie, bijcie Jemena, bijcie, bijcie, bijcie. Bijcie, bijcie, bijcie. Próbujcie, próbujcie.
osiem zero, osiem zero, osiem zero.
osiem zero. Dobra.
Wiem.
O, będą się będą się wbijać.
O, będą się Dobra, this one, this one, this one.
Zonujemy.
Piszujemy, puszujemy w nich, puszujemy w nich.
Puszujemy, puszujemy.
Dobra, puszujemy, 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 dawać, dawać, sprężenie! Odbicie, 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 kaptury, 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 kaptury! Odbijajcie ich, odbijajcie ich, gdzie możemy.
Golemy, jeszcze do tego!
Smocuchy.
Ile ich
Zajebiste.
To ja się wracam, nie?
Wraca się tam, wraca, wraca, wraca.
trzydziestu chłopa, a jeszcze dwa golemy do tego.
Ale tam stałem długo.
Spróbujmy, spróbujmy to.
Foodcheck?
O Boże.
No futrzek, futrzek oczywiście, nie?
O, grają.
Aha. Judy jakieś, coś tam tak jest? Pchajcie, pchajcie tam, nie? Y, Jakieś przecięcie, gdzie mamy przecinaka? Gdzie mamy przecinaka? Halo?
Ja-
Przecinajcie! Ej, gdzie jest przecięcie?
Stunowany z tyłu.
Ale poszli, poszli ładnie.
Ja już cooldown mam.
Brawo, nice, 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 nice! Zamęczamy, zamęczamy!
Mamy ich, mamy ich, mamy ich, mamy
Karian Color, Karian Color jeszcze dalej.
Tutaj, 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 tutaj.
Bomba,
Dawać, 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 męczymy ich, męczymy ich, męczymy ich, męczymy ich. Brawo, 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 brawo!
Mamy to, mamy to.
Nice. Jakie mam, jakie placki?
Przecinam plecy.
A to są ejpy, k***, to są ejpy!
No my gramy na ejpy, nie?
To jest najlepsza gildia na serwerze, k***.
Kolejni.
O, ch- tutaj e, próbuję resetować, próbuję resetować.
Biorę tego Vipera.
Co jest, k***?
Golema, golema dojedź, golema
U.
Do zera, do zera wszyscy chyba.
Ja p... Ej, co się tu od...
Jest jeszcze jeden.
Ucieka, ucieka, ucieka.
Czekaj, jeden.
O,
Dobra.
Tylko healerzy zrobili jak coś.
ja...
To jest strasznie mocno, no.
O, Niebieska tylko.
Tam.
Wow!
Ale jest ten.
O kurde.
Dostałem kuszę pięć trzy. Nice. Będę wchodzić?
Dobra. Bomba.
Ale
Nice, nice, ale za sprężenie!
O kurwa, ale dostali ten.
Nice! No. Ale dostali sprężenie! Dobra, i próbujemy Judy jakieś, Judy jakieś, Dawid?
Dobra, dobra,
No ja
Mamy? Jest sprężenie, sprężenie wszyscy, nice, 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 brawo, brawo!
Brawo.
Kończyć, kończyć ich, kończyć ich, Lekcja, Lekcja, Lekcja! Lekcja, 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 Lekcja! Jokski, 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 Jokski! Wchodzę, wchodzę tam do nich, wchodzę tam do nich, wchodzę tam do nich, wchodzę tam do nich! Shadow Legend, Shadow Legend, Shadow Legend! Nie dajcie się im odleczyć, nie dajcie się im odleczyć! Nie dajcie się im odleczyć, nie dajcie się im odleczyć!
Leżą.
Brawo, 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 brawo!
Dobra, leć tam za nim.
Daję Judy zaraz, daję Judy zaraz.
Ja też dostałem bombę.
Marlin, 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 jak dacie radę.
Zdecydowany.
Marlin, Marlin, brawo, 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 Lekcja, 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 Lekcja.
Ale przyciągnięcie.
Nice.
Ładnie, chłopaki. Bardzo ładnie.
Mamy ich.
Ucieka jeden.
Dobra.
Z tyłu.
Brawo. Wszyscy żyją?
Nie, nie, jeszcze jeden.
Ja tylko.
Z tyłu. No z tyłu, z tyłu, tu jest, na mnie. Jeden H P ma. Jeszcze jeden? Dobra, już.
Dobra.
Robię screeneczkę, jakby było dużo, nie?
Dobra.
Zrobię screeneczkę. I... A, kurwa.
No
Nie, dwa M.
No to dwa M to nie jest takie
Zawsze coś, nie?
To nie silensuj nas na początku, kto tam
No
tak.
silensa.
Ciągnąłem tyle tutaj.
Nice, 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 brawo, brawo, brawo. Daję Judy, daję Judy, daję Judy. Hełmy, hełmy rycerza, hełmy rycerza, uważajcie. Lowski, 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 lowski.
A jest silensa?
No, zasnurowany.
Oj. Teraz lipa. Judy, Judy macie, Judy macie. Brawo, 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 brawo.
Reset na mnie, reset na mnie.
Próbujcie resetować, próbujcie resetować, próbujcie resetować.
Czy jakieś te?
O, jest ładnie przyciągnięcie.
Dwóch.
Nice, nice, nice. Dacie, da radę przecięcie, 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 Marlin? Nie?
Przeciąłem, przeciąłem.
O, chyba-
Da radę heal? Coś? Nie, po mnie chyba. O, nie, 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 dobra, wchodzę im, wjeżdżam, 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 wjeżdżam. Jest, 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 sprężony, sprężony, sprężony.
Dawaj, dawaj, dawaj. Czekają.
Brawo, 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 daję hamerycka, hamerycka.
Nie mają co robić, mają.
Daję sprężenie, sprężenie znowu.
Łapię dwóch, e, spierdolę.
Nice, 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 dojazd, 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 dojazd.
Zdecydowałem dużo.
Dojazd, dojazd, dojazd. Daję Judy, pod, y, to jest nasze Judy?
Chwila, chwila.
Nasze. Dobrze, Judy daje, Judy daje, jest Judy, jest Judy, jest Judy.
Ana,
Sprężam, sprężam, sprężam. Sprężam.
Stunuję ich.
Dawać, dawać, dawać. Y, y, expensive, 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 expensive. Expensive do końca, jak ktoś ma. Ktoś ma expensive. Brawo, brawo, brawo. Do końca expensive.
Silence.
Brawo, brawo. Buty, buty, buty. I będę zaraz sprężał.
Oni będą uciekać, bo oni będą P N grali.
Dobra, mam sprężenie zaraz.
Silence.
Dobra, puszuję do nich. Firuję, firuję, firuję. Lekcja, jak dacie radę, lekcja. Nie ma już mana lekcja.
Łapię. Mam złapana.
Dobra, ich golem padł w końcu.
Dawaj.
Brawo, nice, Jerry.
Bum, bomba na
Brawo.
Super, bomba.
O Boże.
Weszli na streama nawet.
Easy.
Easy with you guys.
Streama.
Easy. O, jest piolet, poczekaj, nie, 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 nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj.
G G guys, G G guys.
Poczekaj, look at this guys, what you lost. Look at this, bro. I?
O kurde.
BAM! Półtorej banieczki, nice, let's go.
No.
Poważnie weszli na streama i ci tak?
Tak, tak, no lodli, widzisz? Dobra, let's go, ku- to jest.
Ja walę, czekaj,
Dobra, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Daję Judy na mnie. Oj, z- Judy.
Ja Tam im smród dałem.
Na tył, na tył.
Ja jestem tutaj odcięty.
Sprężeni, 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 sprężeni! Sprężeni, sprężeni, wykończajcie, wykończajcie! Brawo, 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 wchodzimy tam do nich, wchodzimy tam do nich.
Selkal pada.
Brawo, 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 brawo. Puszujemy, puszujemy do backline'u, backline'u.
Ja padam, ja padam.
Sprężam ich.
Padłem. Padłem, padłem, kill padł jeden.
Bierzemy misiok, bierzemy misiok!
O, prawie.
Bierzemy was.
Marcin umiera na górze.
Brawo.
Dobra.
Nice.
Pięknie.
Dalej, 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 dalej.
Jest, dojazd, dojazd, dojazd,
S na Gondor.
Pięknie.
S.
Engler, Engler to jest healer.
Healera, healera, healera.
Healera ogólnie nie powinniśmy bić, ale dobra. Bo mamy redukcję, nie? Nie musicie się przejmować healem.
Ja starą gildię.
O, on nawet
My?
Let's go. No. Dobra, łatwo. O, to chodź.
Dobra, dzięki.
Otwieramy.
O,
O, czterysta k, nice. Brawo. Cosplay na dzisiaj to rzymski Dehun! Siemano, piąteczka wszystkim.
Są, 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 są. A ty... Ty nie ci sami?
Daję, drugi.
Dawaj. O kurde. Dobra, spróbuję złapać. Złapałem.
Stójcie tam, stójcie tam, stójcie tam, stójcie.
Brawo. Dobra.
Dobra. Oj.
Oj, oj, oj. Oj.
Macie heala, macie heala, macie heala?
Żyj, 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 żyj.
Jestem.
Stuna dostałem jakiegoś drugiego.
Ja też, no, no, no. Mm, generalnie git było? Hmm. Ja muszę więcej przeżywalności mieć na misiu.
Nie, nie, ten Blazing jest do śmierci.
No, no. Dobra, już, już pijesz o ty. Dobra. Dobra, odbijają się, odbijają się! Odbijają się, kusi, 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 brawo! Ale się zabili, kusi, kusi, sprężam! Kusi, kusi, spróbujcie kusi, spróbujcie kusi. Sinner, wyprzedź. Wy w tego tanka. Kusi, brawo! Nice!
Jestem.
I kusi, kusi, podnosicie kusi.
Drugiego.
Dobra, mam, mam, było k***a, milion z chłopa.
O kurwa, nice.
Jestem, jestem przecinakiem. pięć sekund, pięć sekund i zabijam.
Dobra, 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 dawajcie endgame'a, endgame'a, endgame'a. Tam jest y, longbow, longbow.
Dojeżdżamy.
Longbow jest. Longbow, longbow, longbow.
Dawaj.
Evil door, evil door.
Przeciąłem,
Brawo! Nice! O k***a, sety oni mają, co?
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 Łuk ósemkowy, łuk osiem zero.
Wiem, wiem, ja mam dwie bajki na sobie. Nie!
Piękne.
Dwie banieczki mam, dwie banieczki. Brawo, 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 sprężam. Brawo, nice, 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 no dawaj, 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 dawaj.
dobra,
Pomóżcie, pomóżcie tu nam, pomóżcie tu nam, pomóżcie tu nam. Proszę nam to pomóc.
Ja.
Dostał trutkę, dostał trutkę.
Dobra, rutujcie, jeżeli ktoś może, brawo, kaktus. Y, silensuję go, silensuję go.
Do, do środka, do środka.
Wchodzi na teren. Brawo!
Tak, Zdemontował.
Zmontował.
Czterech, pięciu.
Sam, sam, sam.
Ej, bo ja mam
Dobra, dismo, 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 dismo i przebijamy.
Dismount.
Moon Knight, Moon Knight. Dużo jest tych, dobra, sprężam, sprężam, sprężam i wszyscy, wszyscy, nice, nice!
Umierają.
Dawać, umierają, keksik, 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 keksik do końca!
Leciałem.
Nice! Y, oficer Tonino, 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 nice!
Brawo.
Nie lutujcie tego, tylko walczcie!
Dobra, let's go!
Łapnięty.
Fotka.
Nice! Beer Pubsy dostały na p***. Let's go!
I teraz sobie lutujcie.
nice, lutujemy, Lutujemy. Buty, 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 buty. Sprężenie, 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 sprężenie. Nice, nice, cizmę, cizmę, cizmę zaraz. Cizmę, cizmę, niech poleci cizmę zaraz. Cizmę, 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 cizmę i... Daj, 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 Atreides, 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 Atreides. Od razu Atreides, wszystko Atreides. Bijcie, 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 Atreides, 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 Atreides.
Czemu?
Bijecie nie Atreidesa, Aga, Aga teraz. Aga, zabijcie im tego tanka w takim razie.
Aga, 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 aga. Do końca.
Czemu ty mnie na...
Bijcie, bijcie, bijcie!
A,
Brawo!
Brawo.
Lecą, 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 Atreides, Atreides, Atreides!
Dobra, let's go! Atreides, nice!
Leży!
Dobra, kurwa, zajebiście!
Dostanie, dostanie.
I lutujmy, lutujcie to, lutujcie to. Lutujcie ich, lutujcie ich, pięć trzy wilkołach, mamy to i kruk. Za... S na was, Najłatwiejsza walka w całym moim życiu.
Kolejny. Kolejny, kolejny.
Pogotowie, pogotowie.
Podchodzą, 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 podchodzą,
Do nas, do nas, do nas.
Biegniemy do was, ale w nas wchodzą.
Spredzik, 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 dobra. Wchodzimy, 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 sprędzam, sprędzam, sprędzeni, sprędzeni, sprężeni, sprężeni, sprężeni.
mnie.
Próbujcie yy, na backline, na backline, na backline. Brawo, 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 super. Zajebiście.
A nadal pada.
Gonię, gonię.
Jezu, kocham was.
Na przodzie.
Padli, padli, padli.
Tanka łapie, tanka, tank jest.
Nice, Nice, nice.
Leczenia.
Bicie, bicie go, bicie go, bicie go, always, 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 always.
Leczenie, leczenie.
Bijcie, bicie, bicie, bicie go, bicie go, bicie go, bicie go, bicie go. Dawać buty, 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 bijcie go!
Bo
To jest ich tank, bijcie, bijcie, bijcie! Nie będą mieli frontline'u, nie będą mieli frontline'u. Proszę go bić, proszę go bić. Proszę go bić. Brawo!
Mam go, mam go, mam go, dawaj, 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 dawaj.
Sprężam, sprężam! Super!
Leży. Dobra, pod skrzynkę.
Dobra, pod skrzynka, skrzynka, skrzynka. Buty, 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 buty.
Dawaj, dawaj, gotowi.
Sprężenie, sprężenie! Sprężeni! Sprężeni!
Stoją, wszyscy, wszyscy stoją!
Wszyscy!
Czekaj.
Dobra, N, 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 dziewięć sekund, dziewięć sekund, dziewięć sekund, dziewięć sekund, dziewięć sekund. N, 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 N,
Gonią
Panadol biegnie jeszcze.
N, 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 Last mercy, last mercy, będę sprężał, będę sprężał. Last mercy, last mercy, sprężeni wszyscy. Wszyscy sprężeni, wszyscy sprężeni. Last mercy, last mercy, last mercy, proszę. Albo Lord, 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 Lord do końca, Lord do końca, Lord do końca, proszę was. Lord do końca. Lord do końca, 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 Lord do końca.
Nie. Nie.
Dobra, last mercy, last mercy, last mercy, Ragnar, Ragnar z Lordem, Ragnar, Ragnar z Lordem, Ragnar z Lordem, Ragnar z Lordem,
Nie, nie. Łama.
Oni tu szują.
Ragnar z Lordem, Ragnar z Lordem, proszę was, proszę was, proszę was, nice, brawo, super.
Jest, z przodu jestem.
Brawo. Nie, wszyscy na mnie, wszyscy na mnie. Cous, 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 cous. Będzie sprężenie, zajebiste sprężenie będzie. Sprężenie, dawać, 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 dawać.
O.
Próbujcie y, Ragnara, Ragnara spróbujcie. Uważajcie, uważajcie, y, N, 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 y, cofka, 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 cofka. Cofka, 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 N, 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 N.
Dobra, buty, buty.
Dobra, buty.
Sprężaj.
Wladlus, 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 dawać. Sprężenie, sprężenie, Durak, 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 Durak.
Trzymam.
Odbijajcie ich, odbijajcie ich, odbijajcie ich.
Czekam.
Durak, próbujcie. Próbujcie Durak, próbujcie Durak, próbujcie Durak.
Przeciąłem.
Próbujcie Durak, próbujcie, próbujcie, zabiegamy ich, zabiegamy ich.
kawałek.
Durak, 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 Durak.
Dostał.
Próbujcie odbijać, jeżeli nie możecie, jeżeli możecie. Durak, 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 do końca, do końca. Odbijajcie, odbijajcie, odbijajcie. Odbijajcie ich, odbijajcie ich. Sprężam, sprężam jeszcze raz, sprężam, sprężeni, wszyscy sprężeni.
Durak, durak, durak.
Durak, Durak do końca, Durak do końca, Durak do końca, Durak do końca.
Ale-
Próbujcie, Durak zabity. Brawo!
Leżą, leżą, leżą.
Leżą! Leżą! Dawać.
Przed nich.
Y, Always, always wanna cry, always wanna cry, always wanna cry, always wanna cry, always wanna cry.
Jest.
Healuję.
Blazing, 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 blazing. E, ste, stemanik, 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 focus. Focus stemanik, focus stemanik, focus stemanik. Focus stemanik, focus stemanik, focus stemanik.
Nie mam mana, nie mam
E, idę z maną, idę z maną. Daję manę.
E, na jakiej mapie jesteście? O kurde ten.
Cicho, stream. Eee, Stemanik, Stemanik, focus. Zabiegamy, zabiegamy, Stemanik, Stemanik, gonimy Stemanik. Blazing. Blazing, odbijajcie, odbijajcie. Dobra, brawo. Yy, Blazing teraz i fint, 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 fint. Fint do końca fint. Brawo bychu, brawo bychu. Sprężam, sprężam, sprężony. Yy,
Te loty bijcie.
Fint, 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 do końca, do końca fint, do końca fint. Brawo. Super, lutujemy, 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 lutujemy.
Jak ktoś tam z tyłu jest, niech lutuje.
Dobra, uważajcie, zaraz będzie sprężał, uwaga, zaraz będzie sprężał. E, buty, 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 buty. Sprężenie, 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 sprężenie. I próbujcie, odbijajcie, odbijajcie, kaptury, kaptury, kaptury na odbicie, kaptury na odbicie.
Leży jeden, leży jeden, leży jeden.
Kurczę, ja też leżę. Ale druid mnie powalił, nice. Leży, Wardęga, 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 proszę, Wardęga. Wardęga, Wardęga do końca, Wardęga do końca, Wardęga do końca. Y, Mikus, Mikus, Mikus fel, Mikus fel.
Ja go dogonię, ja dogonię go, zabiję go.
Mikus, Mikus, brawo, Leny, Leny Gaming, Leny Gaming, Leny Gaming, Leny Gaming,
Przeciąłem.
Leży, leży.
Leny Gaming i Neubal, Neubal, od razu Neubal, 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 Neubal. Neubal, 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 Neubal.
No nie.
Zaraz woje, zaraz woje Neubal i potem woje.
Leny Gaming.
Nice, zajebiście. Ej, dobra, ale placki to są, nie?
O, nie chcemy przejechać po kapuście?
O tak.
No można by, można. Dobra, dobra, przejazd po kapuście, let's go. Let's go.
Deptać kapustę to nasz obowiązek. Koguty Dehuna to dopiero początek. Koguty do boju pod złotym znakiem. Dehun nas prowadzi, byś nie został kurczakiem.
Tyle było z sojuszu.
Wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Że my nie mamy pola i oni nie mogą się odegrać.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Proszę, stuny w niego. Stuny w niego. Proszę was, proszę was, proszę was, lecimy. Pantera! Pantera to jest, let's go! Nice! Macie... Jest Pantera?
Jest Pantera, jest, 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 jest.
Ale
trzy, dwa, jeden. Dobra, i prosto na outpościk. Prosto na
A małą tak czy bez?
Jest tylko jedno P T?
Bez.
Zobaczymy zaraz.
Bez monta.
Bez monta spróbujemy, jeżeli jest blisko.
Dwa są.
E, k- e, to nie Dehuna, kto ma tam jest?
Bez monta, bez monta, bez monta. O, ho, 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 ho. Nice, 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 nice.
O, i zaraz
Musimy poczekać, bo mamy skill, nie?
O Jezu. Dobra, poczekajcie, poczekajcie.
Jak coś mamy bańkę, nie mogą nic tam zrobić jeszcze.
Bez kitu, jeszcze możemy-
Chuj, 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 chuj.
Do kogo dołączę do tego drugiego P T?
Nie ma już drugiego P T.
Dobra, bijemy moby, bijemy moby. Albo nie, oni dismontują,
Nie ma.
Turpizm.
dismontują, dismontują. Będziemy w nich wchodzić. N W, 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 N W.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Sprężam, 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 sprężeni! O Boże, Broman, Broman, proszę was, nice! Jezu, kocham was, kocham was! Nice, hate you, hate you, proszę was, proszę was, hate you, hate you, odbijajcie się, odbijajcie się, odbijajcie się, Maksymka i hate you, hate you.
Dawaj, dawaj,
Hate you, Zaraz i lolich, lolich, lolich potem, lolich potem, lolich
Goni go, goni go.
Stunuję
potem. Hate you, hate you, hate you, Brawo, brawo.
Stoi.
Gonię, gonię, gonię.
Jezu,
Nie zbierajcie, nie zbierajcie.
Genialnie jesteś.
No zbierajcie, no zbierajcie.
Mamy?
Zbierajcie wszystkich, proszę, mamy wszystkich.
Goń go, goń go.
Mamy, ja...
Już, już to kurwa jest ja nie wiem, jak wy to robicie.
Uuu, mamy outposta, outpost, proszę bardzo.
Brawo.
Outpost! I co teraz, kolego?
Odejdźcie od tej skrzynki już.
Jak my dzisiaj- my
Odejdźcie od skrzynki, odejdźcie, odejdźcie.
Odejdźcie, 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 odejdźcie.
Tych ludzi.
Niech oni tylko lutują.
Odejdźcie, odejdźcie. Ej, Moxie, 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 wyrzućcie z gildii Moxie. A, dobra, dobra.
Nie, nie otworzę, nie otworzę.
pięć milionów, pięć milionów, nice!
cztery.
Bierzemy, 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 dawaj.
Odejdźcie od skrzynki.
Bo ja już mam przeciążenie, bierz nim Ranek resztę. Ja
Zabrać jak chcecie.
Ja też mogę coś wziąć, jeżeli trzeba.
No,
Y, jeszcze raz z całego serduszka dziękuję za dzisiejszy stream. Było mega, mega. Dziękuję każdemu za włożenie się. Dzięki M S C Live, piąteczka.
Hellgate'y nazywają mrok i płomienie. Koguty Dehuna gotowe na zniszczenie. Wchodzimy jak burza z siłą i odwagą. Wrogowie w popłochu uciekają z nadwagą. Koguty do boju pod złotym znakiem. Dehun nas prowadzi, byś nie został kurczakiem. Kaktus P D W, prawa ręka jego, razem nie ma bata. Wygramy to kolego. Turnieje i eventy gildia organizuje. Wspólne zabawy morale nam buduje. W kręgu przyjaciół czas mile płynie. Nigdy w jedności siła nie zginie. Koguty do boju pod złotym znakiem. Dehun nas prowadzi, byś nie został kurczakiem. Kaktus P D W, prawa ręka jego, razem nie ma bata. Wygramy to kolego.